I'm here to speak to you about a new product called the EvoGruber that we launch here in the nearest week. We send it out on the market. And the model coming this year is the EvoGruber with shear bolt version. It's a gruber making deep loosening of the soil, not disturbing the topsoil, but loosening the whole soil from half a meter down and up. And this model is coming later on here in a year. We have it as with hydraulic trip system also, so it's more suitable for this area.
Tuchel Maschinenbau to specjalista w dziedzinie czystości, higieny i podgarniania. To, co widzieliśmy, to tylko niewielki zestaw maszyn w naszym programie sprzedaży. Do tego firma Mamut, którą widzicie za moimi plecami, to następny specjalista w dziedzinie wycinania, zagęszczania i ubijania zielonki na pryzmach.
Mam zaszczyt Państwu przedstawić ładowarkę teleskopową marki Dieci AgriPlus 42.7. Szczególnym wyróżnikiem marki Dieci są kabiny. Kabiny są projektowane przez firmę Giugiaro. Ładowarki teleskopowe firmy Dieci wykorzystywane są w dwóch branżach, w branży rolniczej, jak i w branży budowlanej. Firma Dieci stosuje w swoich maszynach silniki marki Kubota, silniki marki FPT, jak i marki Perkins, w zależności od typu ładowarki teleskopowej.
ER11HT, maszyna przegubowa z teleskopem, zasięg teleskopu 3,5 metra, maszyna zwinna 1,3 metra szerokości, może występować w kabinie otwartej.
Prezentujemy dla Państwa dzisiaj pług Variflex CX+. Jest to pług z zabezpieczeniem hydraulicznym, z hydrauliczną regulacją szerokości roboczej. Odległość między korpusami 100 cm, wysokość pod ramą 80. Pług jest wyposażony w odkładnicę XL, są to skandynawskie odkładnice. Wyposażony jest również w przedpuszki typu EM, są to przedpuszki dedykowane do uprawy kukurydzy. Pług jest wyposażony również w koło podporowo-transportowe zamontowane w obrębie ramy, co umożliwia nam wykonywanie orki przy miedzy, przy jakichś przeszkodach typu ogrodzenie, typu drzewo, typu słup. Na tym kole pług jest transportowany na pole, jak również z pola, w pozycji motyla. Overrum to szwedzki producent pługów z niemal 200-letnią tradycją. Mamy dla Państwa do zaoferowania pługi zagonowe, tradycyjne, pługi półzawieszane i pługi zawieszane. Zabezpieczenie to albo do wyboru hydrauliczno-gazowe, czyli zabezpieczenie non-stop, ewentualnie zabezpieczenie na kołek ścinany, dedykowane do ziem, gdzie jest po prostu mniej kamieni. Wpływa na mniejsze spalanie, mniejsze zużycie elementów roboczych. Jeżeli szukacie Państwo dobrego pługa, zapraszamy do naszego dealera AGRO-ROLNIK Śniadowo. Tam na pewno znajdziecie Państwo pług dostosowany do Waszych potrzeb.
To, co widzimy, to nasz flagowiec. Tuchel Track Trio. 20-konny silnik, trzycylindrowej Kuboty, dwuobwodowa hydraulika, pompa z wydajnością 80 litrów, systemem wolnego spływu, poziomowania, do tego standardowy ślimak do podgarniania paszy. Ale to nie wszystko. Ta maszyna może być wyposażona w ścielarkę, podgarniacz rusztów, zgarniacz rusztów, szczotkę do czyszczenia boksów, tradycyjną zamiatarkę osiową, wiele, wiele dodatkowego wyposażenia do tej maszyny, którą możemy wykorzystywać w gospodarstwie nie tylko do podgarniania, ale również do higieny.
Miło było nam Państwa gościć na targach w Szepietowie. Zapraszamy za rok.